Władysław Stanisław Reymont, Chłopi, Jesień, rozdział 6. Deszcze się rozpadały na dobre. Już od samego jarmarku świat zwolna zatapiał się w szarych, mętnych szkliwach deszczów, że tylko obrysy borów i wsi majaczyły blade, niby z przemiękłej przędzy utkane. Szły nieskończone, zimne, przenikające szarugi jesienne. Siwe, lodowate bicze deszczów siekły bezustannie ziemię i przemiękały do głębi, aż drzewo każde, źdźbło każde dygotało w bezmiernym bólu. A spod ciężkich chmur skłębionych nad ziemią, spod zielonawych szarug wychylały się chwilami szmaty pól poczerniałych, przemiękłych, rozpłaszczonych. To wybłyskiwały strugi spienionej wody płynącej bruzdami, albo czerniały drzewa samotne na miedzach, jak przygięte, nabrzmiałe wilgocią, trzęsły ostatnimi łachmanami liści i szamotały się rozpacznie niby psy na uwięzi. Drogi opustoszałe rozlały się w błotniste, gnijące kałuże. Krótkie, smutne, bezsłoneczne dnie wlekły się ciężko przegniłymi smugami światła, a noce zapadały czarne, głuche, rozpaczliwe bezustannym, monotonnym chlupotem. Przerażająca cichość ogarnęła ziemię. Umilkły pola, przycichły wsie, ogłuchły bory. Wsie poczerniały i jakby silniej przywarły do ziemi, do płotów, do tych sadów nagich, poskręcanych i jęczących z cicha. Szara kurzawa deszczów przysłoniła świat, wypiła barwy, zgasiła światła i zatopiła w mrokach ziemię, że wszystko wydało się jakby sennym majaczeniem, a smutek wstawał z pól przegniłych, borów zdrętwiałych, z pustek obumarłych i wlókł się ciężkim tumanem. Przystawał na głuchych rozstajach pod krzyżami, co wyciągały rozpacznie ramiona, na pustych drogach, gdzie nagie drzewa trzęsły się z zimna i łkały w męce, do opuszczonych gniazd zaglądał pustymi oczami, do rozwalonych chałup. Na umarłych cmentarzach tłukł się wśród mogił zapomnianych i krzyży pogniłych i płynął światem całym, przez nagie, odarte, splugawione pola, przez wsie zapadłe i zaglądał pustym, martwym wzrokiem do chat, do obór, do sadów, aż bydło ryczało z trwogi, drzewa się przyginały z głuchym jękiem, a ludzie wzdychali żałośnie w strasznej tęsknocie. W nieutulonej tęsknocie za słońcem.
Deszcz mżył bezustannie, jakby kto drobnym szkliwem przysłaniał świat, że lipce całe tonęły w gęstych tumanach szarugi, spod której tylko gdzieniegdzie czerniały dachy, to obmoknięte płoty kamienne lub te brudne kołtuny dymów, co się wiły nad kominami i wlekły po sadach. Cicho było we wsi, tylko gdzieniegdzie młócono po stodołach, ale z rzadka, bo wieś cała była na kapuśniskach. Pustka leżała na błotnistej, rozmiękłej drodze i pusto było w obejściach i przed domami. Czasami tylko ktoś zamajaczył we mgle i ginął wnetki, że tylko człapanie trepów po błocie było słychać, albo wóz naładowany kapustą wlókł się wolno od torfowisk i rozganiał gęsi brodzące za liściami spadłymi z wozów. Staw szamotał się w ciasnych brzegach i przybierał ciągle, bo aż się przelewał w niższych miejscach na drogę po borynowej stronie. Sięgał płotów i bryzgał pianą na ściany chałup. Cała wieś była zajęta wycinaniem i zwożeniem kapusty. Pełno jej było po klepiskach, sieniach i izbach, a jak u niektórych i pod okapami siniały kupy główek. Przed domami wystawione na deszcz mokły ogromne beczki. Spieszono się na gwałt, bo deszcz prawie nie ustawał, a drogi robiły się grząskie, nie do przebycia. I u Dominikowej dzisiaj wycinano. Już od rana pojechała na kapuśnisko Jagna z Szymkiem, bo Jędrzych ostał i łatał ano dach, że to przeciekał w paru miejscach. Pod wieczór to już było i jakby się zdziebko mroczeć zaczynało, to stara raz w raz wychodziła przed dom i patrzała w mgły ku młynowi i nasłuchiwała, czy nie jadą jeszcze. A na kapuśniskach leżących nisko za młynem w torfowiskach wrzała jeszcze na dobre robota. Czarniawe, mokre mgły leżały na łąkach, że tylko gdzieniegdzie błyskały szerokie rowy pełne siwej wody i wysokie zagony kapusty, siniejącej bladą zielenią albo rdzawej niby pasy blachy żelaznej, a tu i owdzie majaczyły we mgle czerwone wełniaki kobiet i kupy wyciętych główek. W dali przemglonej nad rzeką, co płynęła z szumem wskroś gęstych zarośli siniejących niby chmura, czerniały stogi torfu i wozy, do których donoszono kapustę w płachtach, bo z powodu rozmiękłego gruntu dojechać nie można było do kapuśnisków. Docinali już niektórzy i zabierali się do domu, więc i głosy coraz mocniejsze rozlegały się w mgle i leciały z zagonu na zagon. Jagna skończyła dopiero co swój zagon. Zmęczona była srodze, głodna i przemoczona do skóry, bo nawet i trepy zapadały się w rudy, torfiasty grunt po kostki, że raz w raz je zzuwała, żeby wylać wodę. Szymek, a dyć się ruchaj prędzej, bo już kulasów nie czuję, wołała żałośnie, a widząc, że chłopak nie może sobie zadać, wyrwała mu niecierpliwie ogromny toboł, zarzuciła go na plecy i poniesła na wóz. Parobek z ciebie tyli, a miętki jesteś w grzbiecie kiej kobieta po rodach, szepnęła pogardliwie, wsypując kapustę do półkoszków wysłanych słomą.
Szymek przywstydzony mamrotał coś pod nosem, skrobał się po kołtunach i zaprzęgał konia. Spiesz się, Szymek, bo noc! Naganiała go, znosząc co chwila kapustę na wóz. Jakoż i noc nadchodziła, mrok gęstniał i czerniał, a deszcz się wzmagał, że tylko pluskało po rozmiękłej ziemi i rowach, jakby kto ziarnem sypał. Józia, skończycie to dzisiaj? Zawołała do Borynianki, która z Hanką i Kubą wycinała w podle. Skończymy, bo i czas do domu, taka plucha, że mnie już do koszuli przejęło. Jedziecie to już? Juści, noc zaruteńko i taka ćma, że się drogi nie rozezna. Jutro się zwiezie resztę, sielną macie kapustę, dodała, pochylając się ku nim i patrząc na majaczące w mgle kupy. I wasza nie zgorsza, a już co korpiele, to macie największe. Z nowego nasienia była rozsada, dobrodziej przywieźli z Warszawy. Jagna, ozwał się znowu z mgieł głos Józi. Wiecie, a to jutro Walek Józefów śle z wódką do Marysi Pociotkowej. Taki skrzat, a ma to ona już lata? Widzi mi się, że jeszcze łoni krowy pasała. La chłopa to już lata ma, ale i morgów ma tyla, że się parobki śpieszą. Będą się i do ciebie śpieszyły, Józia, będą. Jak się tatuś z trzecią nie ożenią, zakrzyczała Jagustynka gdzieś z trzeciego zagona. Co wam też w głowie, a toć dopiero na zwiesnę matkę pochowali, powiedziała przetrwożonym głosem Hanka. Co ta chłopu szkodzi? Kużden chłop to jak ten wieprzak, żeby nie wiem jak był nachlany, to do nowego koryta ryj wrazi. Ho, ho, jedna jeszcze nie dojdzie, nie ostygnie całkiem, a już za drugą się ogląda. Pieski to naród, a jak to zrobił Sikora? W 3 tygodnie po pochowku pierwszej z drugą się ożenił. Prawda, ale i drobiazgu po nieboszczce ostało 5. Rzekliście, ale ino głupie uwierzą, że la dzieci się ożenił, la siebie, bo mu markotno było samemu pod pierzyną. My byśwa ojcu nie dali, oho, zawołała energicznie Józia. Młódka ty jeszcze to i głupia, ojcowy grunt to i ojcowa wola. Dzieci też coś znaczą i prawo swoje mają, zaczęła Hanka. Z cudzego woza to złaź choć i w pół morza, mruknęła głucho Jagustynka i zamilkła, bo Józka rozgniewana zaczęła nawoływać Witka, co się był wałęsał gdzieś nad rzeką, a Jagna się nie wtrącała do tej rozmowy. Uśmiechała się ino niekiedy, że się to jej jarmark przypomniał, i nosiła kapustę, a skoro wóz był już pełen, Szymek jął wyjeżdżać ku drodze. Ostajcie z Bogiem, rzuciła do sąsiadek. Jedź ta z Bogiem, my też zaraz. Jaguś, a przyjdziesz do nas obierać, co? Powiedz ino, kiedy potrza, a przyjdę, Józia, przyjdę.
A w niedzielę chłopaki wyprawiają muzykę u Kłębów, wiecie to? Wiem, Józia, wiem. Spotkacie Antka, to powiedzcie, że czekamy, niech pośpieszy, prosiła Hanka. Dobrze, dobrze. Pobiegła prędzej, żeby dognać wóz, bo Szymek odjechał był już ostaję, że ino go słychać było, jak klął na konia. Wóz grzęznął i zarzynał się aż po osie w rozmiękłym torfiastym gruncie, że na dołkach i gorszych miejscach oboje musieli pomagać koniowi, żeby wyciągnął z trzęsawiska. Milczeli oboje. Szymek wiódł konia i zważał, żeby nie wywrócić, bo dołów wszędzie było pełno, a Jagna szła z drugiej strony. Podpierała ramieniem wóz i rozmyślała, jak się to trzeba wystroić na to obieranie do Borynów. Mrok zapadał prędko, że ledwie konia widać było, deszcz jakby przestał, tylko mokra, ciężka mgła wisiała, że oddychać było ciężko, a górą szumiał głucho wiatr i bił w drzewa na grobli, do której dojeżdżali właśnie. Podjazd na groble był ciężki, bo stromy i śliski. Koń utykał i co krok przystawał odpoczywać, że ledwie zdzierżeli wóz, żeby nie uciekł. Nie trza było tyle kłaść na jednego konia, ozwał się jakiś głos z grobli. To wy, Antoni? Juści. A pośpieszajcie, bo już tam Hanka was wypatruje. Pomóżcie nam. Poczekajcie, niech ino zejdę, to pomogę. Pomroka taka, że nic nie widać. Wjechali zaraz na groble, bo tak potężnie podparł, aż koń ruszył z kopyta i zatrzymał się dopiero na wierzchu. Bóg wam zapłać, ale też mocni jesteście, że la Boga, wyciągnęła do niego rękę. Zamilkli nagle, wóz ruszył, a oni szli koło siebie, nie wiedząc co mówić, zmieszani dziwnie oboje. Wracacie to? Szepnęła cicho. Ino cię do młyna odprowadzę, Jaguś, bo tam w drodze woda wyrwę zrobiła. To dopiero ciemnica, co? Wykrzyknęła. Boisz się, Jaguś, co? Szepnął, przysuwając się bliżej. Hale, bałabym się ta... Znowu zamilkli i szli tak przy sobie, że biodro w biodro, ramię w ramię. A oczy to się wam świecą jak temu wilkowi, a że dziwno. Będziesz w niedzielę na muzyce u Kłębów? A bo ta matka mi dadzą. Przyjdź, Jaguś, przyjdź, prosił cichym, przyduszonym głosem. Chcecie to? Zapytała miękko, zaglądając mu w oczy. La Boga, a dyć ino la ciebie zgodziłem skrzypka z woli i la ciebie namówiłem Kłęba, żeby dał chałupy, la ciebie, Jaguś! Szeptał i tak przysuwał twarz do jej twarzy i dyszał, aż się cofnęła nieco i zadygotała ze wzruszenia.
Idźcie już, czekają na was, jeszcze kto nas obaczy, idźcie. A przyjdziesz? Przyjdę, przyjdę, powtórzyła, obzierając się za nim, ale już zniknął we mgle, tylko odgłos jego kroków słychać było po błocie. Dreszcz nią wstrząsnął gwałtowny i coś jak płomień wichrem przeleciało przez serce i głowę, aż się zatoczyła. Ani wiedziała, co się jej stało. Oczy ją paliły, jakby zasypane zarzewiem. Tchu złapać nie mogła, ni przyciszyć serca namiętnie bijącego. Rozkładała ręce bezwiednie, jak do obejmowania. Rozprężała się w sobie, bo ją brały takie szalone ciągotki, że omal nie krzyczała. Dopędziła wozu, chwyciła się luśni i choć nie potrzeba było, tak potężnie pchała, aż wóz skrzypiał, chwiał się i główki spadały w błoto. A przed oczami cięgiem widziała jego twarz i oczy roziskrzone, pożądliwe, palące. Smok, nie chłop, chyba takiego drugiego we świecie nie ma, myślała bezładnie. Oprzytomnił ją turkot młyna, obok którego przejeżdżali, i szum wody płynącej na koła i spod stawideł otwartych, bo przybór był ogromny. Rzeka z rykiem głuchym spadała na dół i rozbita na białą miazgę kłębiła się i jaśniała w rzece, rozlewającej się szeroko. W domu młynarza stojącym zaraz przy drodze już się świeciło i przez szyby przysłonięte firankami widać było lampę stojącą na stole. Mają lampę kiej u dobrodzieja albo i we dworze jakim, bo to nie bogacze? Gruntu to ma więcej od Boryny i na precenta pieniądze daje i na mieleniu to nie okpiwa, co? Ciągnął Szymek. Żyją kiej dziedzice, takim to dobrze. Po pokoju chodzą, na kanapach się wylegują, w cieple siedzą, słodko jadają, a ludzie na nich robią, myślała, ale bez zazdrości, nie słuchając Szymka, któren o ile mrukliwy był, o tyle kiej się rozgadał, to już bez nijakiego końca. Dowlekli się wreszcie do chałupy. W izbie widno było i ciepło. Ogień buzował się wesoło na trzonie, Jędrzych obierał ziemniaki, a stara nastawiała kolację. Jakiś stary, siwy człowiek grzał się przy kominie. Skończyliście, Jaguś? A ino, telo, że ta zdziebko może ze trzy płachty ostało na zagonie. Poszła do komory się przebrać i wkrótce już się zwijała po izbie i narządzała jedzenie, pilnie poglądając i ciekawie na starego, któren siedział w głębokim milczeniu, patrzał w ogień, przebierał ziarna różańca i poruszał ustami. A gdy siadali do kolacji, stara położyła łyżkę dla niego i zapraszała.
Ostajcie z Bogiem. Zajrzę tu jeszcze, bo może i w Lipcach ostanę na dłużej. Uklęknął na środku izby, pochylił się przed obrazami, przeżegnał się i wyszedł. Kto to? Zapytała Jagna zdziwiona. Wędrownik ci to święty, od grobu Jezusowego idzie. Dawno go znam, bo już tu nieraz bywał i przynosił świętości różne. Jakoś ze 3 roki temu. Nie skończyła, bo wszedł Jambroży, pochwalił Boga i usiadł przed kominem. Ziąb taki i plucha, że aże mi moja drewniana noga skostniała. Wam też po nocy i takim błocku łazić. Nie siedzielibyście to w chałupie i pacierze se przepowiadali, mruczała Dominikowa. Cniło mi się samemu, tom do dziełuch wyszedł i do ciebie, Jaguś, pierwszej wstąpiłem. Kostucha waszej dziełsze na imię. Z młodszymi hula, a o mnie całkiem zabaczyła. Ale, zagadnęła Dominikowa pytająco, prawdę mówię, dobrodziej był z Panem Jezusem u Bartka za wodą. Cie, na jarmarku widziałam go zdrowym. Zięciaszek ci go tak sprał kołkiem, że aż mu wątpia odbił. O cóż, kiedy? A o cóż by, jak nie o grąd? Wadzili się już z pół roku, aż się dzisiaj w połednie porachowali. Że to kary boskiej nie ma na tych zabijaków, ozwała się Jagna. Przyjdzie, nie bój się, Jagno, przyjdzie, rzekła twardo stara, wznosząc oczy na obrazy święte. A kto już pomarł, nie wstanie, szepnął Jambroży cicho. Siadajcie do miski, zjecie co jest. Nie od tego mnie, miseczce jednej bele dużej poredzę jeszcze, podkpiwał. Wam to ino przekpiwania w głowie i zabawa. Tyla i mojego, tyla. Na cóż mi turbacje, he? Obsiedli ławkę, na której stały miski i jedli wolno i w milczeniu. Jędrzych pilnował, żeby dokładać i dolewać. Tylko Jambroży raz po raz powiadał jakie słowo ucieszne i sam śmiał się najbardziej, bo chłopaki, chociaż rade były się pośmiać, bali się srogiego wzroku matki. Dobrodziej w domu? Zagadnęła pod koniec. A gdzieby na takie błoto, jak Żyd w książkach siedzi? Mądry ci on, mądry. I dobry, że nie znaleźć lepszego, dodała Jagna. Już ci pewnie. Na brzuch se nie pluje, ani drugiemu na brodę, a co kto da, weźmie. Nie pletlibyście bele czego. Powstali od kolacji, Jagna ze starą siadły do kądzieli przed kominem, a synowie, jak zwykle, zajęli się sprzątaniem, myciem naczyń i obrządkiem. Tak już zawżdy u Dominikowej było, że synów swoich dzierżyła żelazną ręką i rychtowała ich na dziewki, żeby ino Jagusia rączków se nie pomazała. Jambroży zapalił fajkę, pykał w komin, to poprawiał głownie i dorzucał gałęzi i raz w raz spoglądał na kobiety, ważył coś ich w głowie i układał. Były pono u was swaty, a bo to jedne?
Nie dziwota, Jagna kiej malowana, dobrodziej powiedział, że i w mieście nie spotkać piękniejszej. Jagna poczerwieniała z ucieszności. Tak powiedział, niech mu Bóg da zdrowie. Dawno się już zbierałam zanieść na wotywę, dawno, ale jutro zaraz zaniesę. Przysłałby tu jeszcze ktoś z wódką, ino się boją zdziebko, zaczął po cichu. Parobek? Zapytała stara, nawijając na furkoczące po podłodze wrzeciono. Gospodarz na całą wieś, rodowy, ale wdowiec. Dziecków cudzych kolebała nie będę. Odchowane, nie bój się, Jaguś, odchowane. Co jej tam po starym? Ma jeszcze lata, poczeka se na młodego, jak się jej uda jaki. Takiego nie braknie, a bo to młodych brak. Jak świece chłopaki papierosy palą, w karczmie tańcują, gorzałkę piją i ino patrzą za dziełuchami, która jakie morgi ma i trochę gotowego grosza, żeby balować było za co. Gospodarze juchy do połednia śpią, a po połedniu taczkami gnój wożą i motyczkami orzą pole. Na poniewierkę takiemu Jagny nie dam. Nie próżno mówią, żeście we wsi najmądrzejsza. Ale i ze starym też uciechy nijakiej dla młódki. A bo to do uciechy nie ma młodych? Stary ściek jej świat, a pstrowa ma jeszcze we łbie, powiedziała surowo. I gada się, byle ozór nie skiełczał. Zamilkli na długo. Stary uszanuje i na cudzy grosz nie łasy, podjął znowu Jambroży. Nie, nie, ino obraza boska z tego bywa. Mógłby zapis zrobić, rzekł serio, wytrząsając fajkę na trzon. Jagna ma dosyć swojego, odpowiedziała po chwili, wahająca już i niepewna. Więcej by on dał, niźli wziął. Więcej. Rzekliście. Co wiadomo, nie z wiatru wziąłem, ani z pomyśląku. Nie od siebie przyszedłem. Milczeli znowu. Stara ogładzała długo rozwichrzoną kądziel, potem pośliniła palce i jęła wyciągać lniane włókna lewą ręką, a prawą puszczała w wir wrzeciono, że z warczeniem kieby bąk kręciło się po podłodze i furkotało. Jakże, ma to przysłać? Któren? Nie wiecie to? A dyć tamten, wskazał przez okna na światła ledwie migocące przez staw u Boryny. Dorosłe dzieci dobrego słowa nie dadzą i prawa do swoich części mają, ale może zapisać to, co jego, jakże. A chłop dobry i gospodarz nie bele jaki i pobożny i krzepki jeszcze. Sam widziałem, jak se korzec żyta zadawał na plecy. Już tam by Jagnie nic nie brakowało, chyba tego ptasiego mleka. A że wasz Jędrzyk na bezrok do wojska staje, to Boryna z urzędnikami się zna, wie, do kogo trafić, mógłby pomóc.
Jak ci się widzi, Jaguś? Mnie to wszystko jedno, każecie, to pójdę. Wasza w tym głowa, nie moja, mówiła cicho, wsparła czoło na kądzieli i zapatrzyła się w ogień bezmyślnie i słuchała wesołego trzaskania gałązek. Ten czy tamten było jej zarówno. Wstrząsnęła się tylko nieco na przypomnienie Antka. Jakże? Pytał Jambroży, powstając z ławki. Niech przysyłają. Z rękowiny nie ślub jeszcze, odrzekła wolno. Jambroży pożegnał się i poszedł prosto do Boryny. Jagna wciąż siedziała nieruchoma i milcząca. Jaguś, curuchno, co? A nic, wszyćko mi zarówno. Każecie, to pójdę za Borynę, a nie, to ostanę przy was, bo mi to źle z wami. Stara przędła dalej i mówiła cicho. Najlepiej chcę dla ciebie, najlepiej. Juści, że stary on jest, ale krzepki jeszcze i ludzki, nie tak jak drugie chłopy. Uszanuję cię. Panią se będziesz u niego, gospodynią, a jak zapis zrobi, to już go tak narychtuję, żeby grąd wypadł w podle naszego, koło żyta pod górką. A choćby i ze 6 morgów zapisał. Słuchasz to? Ze 6 morgów. A trza ci iść za chłopa. Trza. Po co mają wygadywać na ciebie i na ozorach obnosić po wsi? Wieprzka by się zabiło, a może i nie, może... Umilkła i już w głowie układała sobie resztę, bo Jaguś jakby nie słyszała jej słów. Przędła machinalnie i jakby jej nie obchodził los własny, tak nie myślała o tym zamęściu. A bo to jej źle było przy matce. Robiła co chciała i nikt jej marnego słowa nie powiedział. Co ją tam obchodziły grąta, a zapisy, a majątki, tyle co nic, abo i mąż. Mało to chłopaków latało za nią, niechby tylko chciała, to choćby wszystkie na jedną noc się zlecą. I myśl jej leniwie się snuła jak nić lniana z kądzieli i jak ta nić okręcała się ciągle jednako na tym, że jak matka każą, to pójdzie za Borynę. Juści, że go nawet woli od innych, bo kupił jej wstążkę i chustkę. Juści, ale i Antek by kupił to samo, a i inne może. Żeby tylko miały Borynowe pieniądze, każden dobry i wszystkie razem. A bo ona ma głowę, żeby wybierać. Matki w tym głowa, żeby zrobić jak potrza. Zapatrzyła się znowu w okno, bo poczerniałe, zwiędłe georginie, kołysane przez wiatr, zaglądały w szyby, ale wnet zapomniała o nich, zapomniała o wszystkim, nawet o samej sobie. Zapadła w takie prześwięte bezczucie, jak ta ziemia rodzona w jesienne martwe noce, bo jako ta ziemia święta była Jagusina dusza, jako ta ziemia.
Leżała w jakichś głębokościach nierozeznanych przez nikogo, w bezładzie marzeń sennych, ogromna, a nieświadoma siebie, potężna, a bez woli, bez chcenia, bez pragnień, martwa, a nieśmiertelna, i jako tę ziemię brał wicher każdy, obtulał sobą i kołysał i niósł tam, gdzie chciał. I jako tę ziemię o wiośnie budziło ciepłe słońce, zapładniało życiem, wstrząsało dreszczem ognia, pożądania, miłości. A ona rodzi, bo musi, żyje, śpiewa, panuje, tworzy i unicestwia, bo musi, jest, bo musi, bo jako ta ziemia święta, taką była Jagusina dusza, jako ta ziemia. I długo tak siedziała w milczeniu, ino te oczy gwiezdne świeciły się kiej spokojne wody w wiośniane południe, aż ocknęła znagła, bo ktosik otwierał drzwi do sieni. Wbiegła Józka, zadyszana przypadła do komina, wylewała z trepów wodę i rzekła. Jaguś, jutro u nas obieranie, przyjdziesz? Przyjdę. W izbie będziemy obierali. Jambroży tam siedzą u tatula, tom się chyłkiem wyrwała na wieś, żeby ci powiedzieć. Będzie Ulisia i Marysia i Witka i pociotkowe i drugie i chłopaki przyjdą. Pietrek obiecał się ze skrzypicą. Któren to? A Michałów, co za wójtem siedzą, co to w kopanie przyszedł z wojska i tak mówi pokracznie, że go i wymiarkować trudno. Natrzepała co ino mogła i poleciała do dom. Cisza znowu objęła izbę. Czasami deszcz uderzał w szyby, jakby kto przygarścią piasku rzucił. To wiatr szumiał i baraszkował w sadzie albo dmuchał w komin, że głownie się rozsypywały po trzonie i dym buchał na izbę, a cięgiem warczały wrzeciona po podłodze. Wieczór ciągnął się wolno i długo, aż stara cichym, drżącym głosem zaśpiewała. Wszystkie nasze dzienne sprawy. A chłopaki z Jagną przywtórzyli z cicha, a tak przenikliwie, aż kury w sieni na grzędach krzekoczyć zaczęły i pogdakiwać.